Roślina, którą dzisiaj poznamy, znana jest od tysięcy lat, ale w Chinach i w Japonii, ogólnie w Azji. Natomiast do nas, do Europy przybyła w XIX wieku. Coraz bardziej zyskuje na popularności, ale ze względu na to, że jest to roślina inwazyjna, mocno wpływa na naszą przyrodę i na pewno nikt z nas nie chciałby mieć jej na działce. Na stronie Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska istnieje informacja, że za naruszenie przepisów dotyczących inwazyjnych gatunków obcych, które stwarzają zagrożenie dla rodzimych gatunków, grozi kara, która wynosi nawet do 1 000 000 złotych, a nawet kara pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Tej rośliny jest tak trudno się pozbyć, że na pewno każdy, kto zobaczy ją na swojej działce, pomimo jej wartości dla zdrowia, będzie chciał ją unicestwić.